W Namibii, kraju o bardzo ograniczonych zasobach słodkiej wody, znajduje się pustynia uważana za najstarszą na świecie, na której od ponad 10 milionów lat nie było pory deszczowej. W tym kraju osły zawsze były faworyzowane ze względu na środowisko uważane za zbyt surowe dla koni. Jednak koń namibijski zdołał się tam osiedlić. Koń namibijski nie jest dziką rasą rodzimą, ale populacją koni domowych, które przystosowały się do środowiska górskiego, występującego w okolicach Aus i Garub. Najbardziej prawdopodobna teoria dotycząca pochodzenia konia namibijskiego pochodzi z badań przeprowadzonych w 2005 roku. Pochodzi ze stadniny koni zlokalizowanej niedaleko Kububa, która hodowała niemieckie konie wojskowe. Podczas I wojny światowej, w latach 1914 do 1918, na fermę hodowlaną zrzucono bomby, w wyniku czego część koni uciekła. Jeśli początkowo koń namibijski został całkowicie pozostawiony sam sobie, stopniowo będzie wspierany przez lokalną ludność i rząd. Pierwszym, który wniósł swój wkład, był Jan Kucer, pracownik zarządzający złożem w pobliżu Sperrgebiet. Zrobi wszystko, co w jego mocy, aby woda przeznaczona dla lokomotyw nadal była dostępna, pomimo zaprzestania pompowania. W ten sposób w 1980 roku ustawiono zbiornik. W tym samym roku koń namibijski zostanie włączony do największego rezerwatu zwierząt łownych w Afryce, Parku Narodowego Namib-Naukluft. Ludność będzie się mobilizować także podczas większych susz, np. w latach 1998 i 1999, kiedy brak żywności spowodował śmierć najsłabszych. Następnie koń namibijski, który co roku przyciąga tysiące turystów, zostanie objęty ochroną Departamentu Ochrony Przyrody. Niektórzy uważają, że prawdopodobnie pochodzi od koni takich jak koń arabski, arabski szaja, trakeński i hakni. Koń namibijski, który ma raczej atletyczną budowę ciała i bardzo twarde kopyta, ma morfologię konia wierzchowego z lat 60. i 70. XX wieku. Kolor jego sierści wydaje się ograniczać do kasztanowego i gniadego, które stanowią większość.
Uważany za duży jak na dzikiego konia, ma wysokość od 1,45 m do 1,60 m i wagę 400 kg. Na charakter konia namibijskiego wpływa jego sposób życia z dala od ludzi. Jest inteligentny, trwały i żywy, ale jest emocjonalny. Jego status dzikiego konia oznacza, że nie jest używany, służy głównie jako atrakcja turystyczna, gdzie bardzo ceniony jest ten nieograniczony symbol wolności. Jest hodowany w Namibii, wokół opuszczonego miasta Garub i depresji Gochab w regionie Karas na południu kraju. Kilka koni przybyło do Republiki Południowej Afryki, ale pozostaje to niepotwierdzone. Nie ma wątpliwości, że tajemnicze pochodzenie konia namibijskiego stanowi część jego atrakcyjności. Możemy się jedynie fascynować tą rasą, która zyskała wolność życia zgodnie ze swoimi zwyczajami. Oderwał się od człowieka, aby na nowo odkryć jego naturalne zachowanie i własny system społeczny.